Cześć. No dzisiaj ponownie pokażę mojego Musa Aeae. Chcę mu zrobić trochę kosmetykę, ponieważ te zwisające już liście, one mi specjalnie nie przeszkadzały, ale teraz w sytuacji, gdy jest już kilka odrostów, tutaj jest jeden, tutaj jest drugi, tam widać trzeciego, jeszcze może gdzieś tutaj się znajdzie, o, jest czwarty. Także jest przynajmniej cztery. To te zwisające liście pod wpływem wiatru one tutaj majtają i mogą uszkadzać te odrosty. Dlatego postanowiłem, że je obetnę. No i poza tym ostatnie takie upalne dni, mocne słońce, no lekko poprzypalało, tutaj widać te miejsca białe na liściach. Całkiem niedawno go nagrywałem i wtedy robiłem też pomiar. I z tego co pamiętam miał 2 metry 50 centymetrów. Czy zaraz go zmierzę jeszcze raz. Zobaczymy, czy coś urósł. No, pomiar zrobiłem, no wysokość całkowita się nie zmieniła. Także jest cały czas 2,50. Rozwija się kolejny liść. Dobra, teraz wezmę to poobcinam i zaraz jeszcze nagram już, jak będzie przycięty. No, bananek już jest ogolony, delikatnie, tak? I teraz będą do odrostów będzie dochodzić trochę słońca więcej i te suche liście nie będą ich uszkadzały.
To samo zrobiłem z Musa Tanim. Też go delikatnie przystrzygłem z tych starych łodyg, ale puchnie. No i też wypuścił kolejnego odrosta, bo chyba pokazywałem ostatnio, to był jeden, ale tutaj widać już wyraźnie przebarwienia są. I później pojawił się drugi, nie wiem, czy on był już pokazywany wtedy na tamtym filmiku. No i na razie te dwa widzę tutaj. Ale tutaj mam jeszcze innego banana variegatę, nie do końca znanej mi odmiany. Przebarwienia ma takie. No i banan ten bardzo szybko rośnie. Właśnie przed chwilą go zmierzyłem. No i ma minimalnie ponad 3 metry do czubka liścia. Nie daje szans rosnącemu obok Sikkimensis Red Tigerowi. Red Tiger został z tyłu. Różnica we wzroście wygląda na to, że się powiększa. Ta variegata również ma odrosta. Nie wiem, czy już pokazywałem go. Już jest całkiem spory. Widać, ma przebarwienia. Tak jak mamusia. To jest chyba na razie jeden odrost, jaki tutaj ona wydała. Wczoraj tutaj posiekałem liścia Thailand Giant. Jak to tam się czyta, to nie jestem do końca pewny. Thai Giant. Jednego liścia posiekałem, bo tutaj zasłaniał to wszystko.
Tutaj mam obok tego variegaty jeszcze rośnie sumatrana, która też wydała kilka odrostów. Widzę tutaj jeden taki sporawy już. Tutaj jest drugi. Tutaj jest trzeci. No i przynajmniej te trzy tutaj widzę teraz. No Sikkimensis wydał więcej tych odrostów. Ale razem z nimi jeszcze tutaj rośnie kolokazja Mojito. No ładnie urosła. Od momentu posadzenia jej tutaj. Ona rośnie tutaj w gruncie. Wszystkie tutaj rosną w gruncie bezpośrednio. Nie drap, nie drap pieńka. Pazury wbija w pień. Kocisko małe. Dobra. I tutaj rośnie pod małym lasem dużym mój czwarty banan variegata. Jest to Prayang Hands variegata. No Prayang Hands. O, trzeba już mu będzie poluzować sznureczek. Podciągałem go, podciągałem do góry, ale już niewiele miejsca zostało. Także trzeba go przewiązać chyba by na liścia gdzieś. No widać Prayang Hands tutaj ma też takie na ogonkach białe pręgi. No tutaj widać lepiej. No ale nie widać jeszcze odrostów żadnych. O, biegnie sobie dżowniczka. Dzisiaj jest ładny dzień. Troszeczkę mamy troszeczkę ulgi od tych upałów ostatnich. W nocy zaczęło padać. No i do tej pory jest pochmurno. Nie wiem, 20 parę stopni może jest. Pokropuje sobie czasem deszczyk. Także no jest super dzisiaj pogoda. Banankom to dobrze robi taka pogoda. No tutaj widać Yunnanensis jak się rozbujał. No wpadł mi w oko dzisiaj właśnie tak ten liść.
Już rzucił się w oko, w oczy. I odrost tutaj jego. Yunnanensis, prawdziwy, bielutki. Srebrny taki nalot. A ten stary tego tak nie ma. Aż tyle co ten młody. Też ma kilka odrostów. No ale dobra, to chciałem pokazać te swoje wariogaty, a Yunnanensis to nie jest variegata. No, także to by było na tyle. Na razie.